A więc w Google wpisujemy pobierz PortMap i klikamy pierwszą stronę. Pobieramy go. Ja już go nie będę pobierał, gdyż go już mam. A teraz pokażę, jak go skonfigurować. Więc włączamy Hamachi i uruchamiamy plik tekstowy portmapa. W wszystkich linijkach, gdzie będzie kogoś I P, wpisujemy swoje z Hamachi z końcówką sto. Gdy już to zrobimy, włączamy Hamachi i klikamy ten zielony przycisk. Uwaga, trzeba mieć włączony swój serwer. Myślę, że pomogłem. Jak tak, subskrybuj kanał. Jak coś by ci nie działało, pisz mi na P W.